Druga 10:24.
Teraz wyglądasz trochę jak Al Pacino. Z takim zaczesem do tyłu.
Po co mu to powiedziałeś? Nie!
Uwaga. W zapisie jesteśmy.
Ej!
I... Klapsniesz?
A ja mogę?
Dobra. Dźwięk poszedł.
Wiata 8-1.
Rozerwij klapsa. Po tym.
Wiata 8-1.
Stefan?
Wiata 8-1.
Dobrze.
Uwaga.
No.
Obejmij go.
Hello, is it me you're looking for? I can see it in your eyes.
Kevin, przypomnij sobie rachunek. Siema.
Siema.
Leja na H5.
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Bartek, leć. Papież.
Cięcie? Mamy?
Dobra, możesz się ubrać?
Leja na H5.
4!
5 przejdzie. Chodzi o to, że jeśli zaczniemy liczenie stąd, to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć i wtedy się zgadza. To przejdzie.
Ale mamy nerda na planie, to spoko. Cięcie.
I teraz już pasujesz. To jest już pas będzie twój pas.
Bartek, Bartek, Bartek. Spróbuj wyczytać coś z mojej twarzy. Czekaj, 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 czekaj.
Okay.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Nie mogę.
Teraz ja nie dałem rady. Bez jednej nogi. Okej.
Spróbuj wyczytać coś z mojej nogi.
Okej.
Przepraszam, nie mogłem.
Dobra, już.
Nie, dobra, fokus. Stefan. Maciuś? Nie pomagasz chłopakom.
Dobra, już, jest fajnie. Pośmialiśmy się.
Akcja. Dobra, uwaga, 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 uwaga.
Przestań.
Morda psie.
Dobra, to jest...
<laughs>
Nie no, chuj. Nie, nie, nie. Dadzą radę. Są zawodowcami. Akcja. Cięcie.